Siemaneczko, widzowie, z tej strony Drzemiq. Dziś będziemy grać w tą samą grę co kiedyś. Kupimy także inne rzeczy, widzowie. Jeszcze mi zostały te rzeczy, mogę użyć tego. Więc nie wiem, widzowie, czy mi się uda. Trzymajcie kciuki, żeby się udało. I zostawcie jeszcze łapkę i subskrypcję. No i jeszcze hashtag Tsunami Gay. Mi się nie udało, widzowie. Ale możemy jeszcze raz spróbować. Próbujmy jeszcze raz, widzowie. Ostatni raz, widzowie. Okej? O tak, widzowie! Udało się! Nie wiem, czy ta muzyka ma prawa autorskie, ale i tak nic nie zostaje z tego odcinku. Więc co mnie to? Tajlandowo? Jak będzie duża, to zakładam hełm. Zakładam. Widzowie, musiałem to założyć, bo bym poleciał. Jak ptak młody. Ech. Kurczę, w sumie mogłem tego nie zakładać. Ale przynajmniej pójdę daleko. O. Widzowie. Czemu on jest taki szybki? A, no tak, przecież tam są te potki. Potecki. Widzowie, chyba się nie uda tego zrobić. Widzowie, jakoś się udało. Ale jakoś, jakoś. Nie, zabrało mi HP. Nie udało mi się do końca przeskoczyć, widzowie. Ale to jest dopiero początek odcinka, więc będziemy jeszcze inne rzeczy kupować. Na razie kupuję sobie drzwi na dół, ale mi się nie uda. No, 6 HP mam, widzowie. To się pewnie już i tak nie uda. Ale ja w siebie wierzę. Widzowie.
Ja tam widzę, no właśnie, że ktoś jest ciska. Nie, widzowie. Ej, widzowie! Tak, widzowie, spróbujmy szczęścia. Spróbujmy szczęścia, widzowie. Musimy spróbować szczęścia. Musimy go spróbować. Dawaj! Nie, no nie będzie na pewno. Co inne chmury się robią. Nie, widzowie! XD! Widzowie! Co ja robię? Ja sobie potem zszedłem, widzowie. Wchodzimy. Jestem już normalny. Widzowie, zbieramy na gąbkę, czy kupujemy? Dobra, kupujemy, widzowie. A widzowie, kupujemy to. No i to, widzowie. 8 tylko. Daj, robimy tak. Robimy tak. Czekaj, tak. No i za tego. A widzowie. Tylko skąd sobie te potki tak mało dają? Tak na mało. Dobra, będzie duża. Ale. O! Ogromna. Ogromna była ta fala. Nie, to nie jest fala. To było tsunami. Gigantyczne tsunami. Ej, widzowie, w ogóle ciekawe, co robi ten banan. A może nim można zachromować falę? I wtedy ona zniknie później. Więc można pieniążki zachromować. Nie. Nie da się, widzowie. Widzowie! Widzowie! Nie!
Widzowie! Tylko nie to! Widzowie! Tylko nie to, co się zdarzyło właśnie. Ale no dobra, zbieramy nadal. Przy okazji jeszcze sobie kliknę, żeby zdenerwować innych. XD. Ale mnie też trochę... To mnie trochę popchnął w sumie. A czekaj, to odradza życie chyba. Dobra. Kupuję, nie, nie mogę tego dużego kupić. Ja, widzowie, kupujemy to. To jest taktyka taka. No i płynę. No i tego po prostu tak używam. Jak będzie słychać jakieś dziwne dźwięki w tle, to przepraszam za to. Ale to się wtapia w tło w ogóle. Widzowie. Ta deska. To trochę z daleka to trochę wygląda, jakbym po prostu chodził po wodzie lub po wodnej jakiejś desce, no i płynął nią. Płynął po wodzie bez tego. Bez deski. XD. Widzowie, patrzcie, to się uda. Widzowie, nie. Widzowie! Widzowie! Widzowie, widzieliście to? Widzieliście, co się tutaj odwaliło? A widzowie, spróbujmy ostatniego szczęścia. Ostatniego. To jest ostatnie szczęście. Proszę. Nie! Ja już myślałem, że się uda. Walnąć. XD. No to co to jest? A. Fajnie lądowo.
Ale unik sobie. Becka ile kosztuje beczuła? 30? A to kosztuje 20. Co to jest, widzowie? A to jest tego. Nie zbieramy chyba na gąbkę? Nie, widzowie. Zobaczmy, co to są za rzeczy. Dobra, nawet nie wiem, co to robi, ale... Czekaj. Jak będzie fala, to to przetestuję. Bo ja myślę, że to może działać tak, że ja się tym przyczepiam, no ja nie lecę. No i chłop leci. Normalnie. Ludzie używają tutaj tych pałek. Co to? Chyba na środku mi się wydaje, że wtedy będę mieć największe ryzyko. Tak, widzowie, musiałem się na chwilę wyciszyć, żeby... No bo mama miała. Ale ja to teraz to zrobiłem. No i ta kotwica tak nagle... Kurczę. No i tak co chwilę fale puszczają. Ale przez to, że tak co chwilę te fale puszczają, to właśnie jest trochę słabo, no bo trzeba poczekać, żeby była lepsza. Ja nie wiem, czy iść, czy... Ja widzę, że ktoś już tam idzie.
A jak teraz będzie fala, to i tak będzie słaba. Chyba że ktoś coś kupi za Robuxy i będzie gigantyczna fala nagle. Więc widzowie, miejmy nadzieję, że tak nie będzie. Była akurat burza, ale nie wiem. Pogo. Co tu robi Pogo? Z jakiejś pionki. Kurczę, tylko ja nie wiem, czy mam w coś zainwestować, czy nie. Widzowie. O, ten chłop ma łódkę. On poczeka. Tylko kto jest tutaj kierownikiem? Ja musiałam tutaj wejść, żeby się schronić. Przed gigantyczną. Nie, to jest po prostu duża fala, to się nazywa. A tsunami to jest co innego, widzowie. Tsunami to jest co innego niż duża fala. Tsunami to jest gigantyczna super fala, która jest bardzo silna. Taka średnia fala to by było. Minus 4, to ile ja mam tutaj HP jak minus 4? No 100 niby. A mi to niby zabrało minus 4? Mi pokazało, a to niby, a mi więcej zabrało HP. Chyba, że mi się tylko tak wydaje, widzowie. Ja chyba tutaj przysiaduję na kamieniu. I co robi ten banan? Coś tym bananem z chromora. Kurczę, mam ryzykować czy nie?
Kurczę, mogę w nie ryzykować. Ryzyk fizyk! Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Widzowie, nie. Nie. Tak, to jest taka mała. To można na spokojnie. No widzowie, oni to tutaj te fale dawają. Widzowie, myślę, że dziś uda nam się uzbierać na gąbkę, a wy? Jak myślicie? Nie no, widzowie, na pewno się uda nam. Na pewno się, widzowie, nam uda. A tam jest plus 10. Widzowie, udało się! Widzowie, teraz musimy kupić to, co mieliśmy kupić, oczywiście. Czyli gąbkę. Chyba co ona robi? Zobaczymy oczywiście, widzowie, co robi ta gąbecka. Mi się wydaje, że ona chyba wciąga falę.
Ciekawe, co ta gąbka robi. Nie no, a co innego by miała robić? Mi się wydaje, że tylko wciąga falę. Bo to jest trochę oczywiste i nie. Widzowie, uda się zaraz. Więc może ja zaczekam na falę i zobaczę, co to robi. To ją wciąga, widzowie, patrzcie. Widzieliście? Jak wciągnęło? Się, nie, zatrzymuje ją. Ale jakby trochę przydatne i trochę nie, widzowie. Napiszcie w komentarzach, co o tym myślicie. Ktoś nacisnął. Słyszałem. Z banana. Co robi banana? Aha, to jest skórka, żeby ktoś się wywalił. Jest jakaś suszarka. A widzowie, może jeszcze kupmy tą potkę i kupmy to. I zobaczmy jeszcze, co robi to. Akurat mi starczy. A może tutaj to postawię, może nie. No widzowie, zobaczę. Ciekawe, w tym się chowa, ale nie mogę z tego wyjść. Chyba musimy poczekać na falę. Widzowie. A czekajcie, widzowie, jak się resetnę. O. No i speedrunujemy.
A widzowie, używamy beczki. Beczki. Co? No i co, widzowie? O. No i trochę ochroniło, trochę nie. Ale takie to jest tylko oni będą cały czas klikać. Widzowie. Nie no, widzowie. Chyba nie wiedzą, jak działa ta gra. Kurczę, <laughs> jak mogłem się wywalić na takiej małej fali? Widzowie, chyba nie wiedzą, jak działa ta gra. Bo ja tam widzę, że oni cały czas próbują nacisnąć przycisk, tam można zobaczyć. Tam wam pokażę, tam. Tam cały czas. Widzowie, nie, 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 nie. Kurczę, widzowie, teraz od początku musimy. Albo z jego łódka? Tak, to jest jego łódka. Tutaj się kieruje, bro. Tutaj. Nie. Kurczę, widzowie. Co to robi? Zobaczymy. Więcej speeda to daje. Widzowie. O 25 speeda więcej. To chyba tak to daje więcej życia, co mi się wydaje. No z tym gościem pojadę. Nie. Ja jestem sypsy z tym kółkiem od niego. Totalnie. To łódka ma więcej HP, ale jest wolniejsza. A chyba mi się ryzyko się wolniej wbija, bo jestem sypsy, no to. O kurczę, widzowie. Nie. Nie, widzowie! Nie. O nie, widzowie, nie udało się. Widzowie, w sumie dla mnie to jest już wystarczający moment, żeby ten odcinek skończyć, więc mam nadzieję, że wam się miło oglądało, więc pa pa!